Panie premierze Tusk, na co pan czeka? Czy czeka pan na to, żeby panu ta petarda prosto w twarz wybuchła? Jak pan powie za y, dwa lata, jak będą następne wybory, głosujcie na nas, każdy głos się liczy. Jak pan to ludziom prosto w oczy powie? Jak teraz nie rozliczacie tych wyborów, tych nieprawidłowości, co były? trzydzieści procent komisji było, nieprawidłowości były w tych komisjach. trzydzieści procent. Na te komisje, które były przebadane. Niech pan sobie pomyśli, ile komisji w Polsce jest. Musicie to rozliczyć. Wybory prezydenckie muszą być rozliczone. Co do ostatniego głosu. Każdy głos powinien być przeliczony. To nie jest prośba, panie premierze. To jest wasz obowiązek. To jest wasz obowiązek, żeby wytłumaczyć Polakom dokładnie, jakie są głosy na Trzaskowskiego oddane, jakie głosy na Nawrockiego oddane są. To jest wasz obowiązek. Tak. Niech pan nie czeka. Niech pan się bierze do pracy lepiej, tak? Tak samo proszę wesprzeć ministra Żurka, bo sam Żurek nie da rady przy rozliczeniach. On musi mieć pomoc. To ja taki, kurczę, prosty kierowca muszę panu takie rzeczy mówić? To nie ma pan doradców u siebie? Co to się dzieje w ogóle, kurczę? Kochani, sam głosowałem na, na Platformę, chociaż niektóre rzeczy mi się nie podobają. Sam głosowałem na Platformę, słuchajcie. Tak. I na przykład Brejza u mnie na, w Kujawsko-Pomorskim. Na Brejzę głosowałem, słuchajcie. I co? I Brejza później tą, y, y, do C B A, y, dyrektorkę C B A, szefową C B A y, rekomendował, żeby, żeby objęła stanowisko w C B A, tak? Dlaczego ją rekomendował? Chociaż wiedział, że go podsłuchiwała. Ona go podsłuchiwała, podsłuchy robi, robili po prostu na całą rodzinę Brejzów. No to logiczne jest, że musieli mieć jakieś haki na, na Brejzę, tak? No ludzie, zastanówcie się trochę. Panie premierze, to trzeba wszystko rozliczyć, a wybory prezydenckie to jest podstawa. Podstawa. Musicie to rozliczyć. Nie ma w ogóle wymówek żadnych. Musicie. Wy się zachowujecie teraz tak, jak, tym, jak w tym filmie yy, Nie patrz w górę. Słuchajcie. Wszyscy wiedzą, cały świat wie, że meteoryt napieprza w ziemię, ale wszyscy zabawa, hi, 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 tak? Co to ma być? Macie rozliczyć wybory. Kochani, musimy patrzeć na, na wszystkich polityków, na wszystkich. A politycy z koalicji powinni się bać swoich wyborców. Swoich wyborców się bójcie, bo, was, bo na was nie zagłosujemy następnym razem. Tak. Trzymajcie się, kochani. Patrzcie na ręce wszystkim. Wszystkim trzeba patrzeć na ręce. Trzymajcie się, kochani. Na razie, cześć, hej.